Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ważnych zmianach, które weszły w życie od 1 stycznia 2023 roku. Chodzi o refundację na aparaty słuchowe i systemy wspomagające słyszenie. Jeśli Państwo jeszcze nie wiedzieli, jak to wygląda, to dzisiaj to właśnie wyjaśnię. Na końcu powiemy sobie o tym, jak wyglądają dofinansowania dla dorosłych. Zacznijmy od dzieci. Dzieci, NFZ jako dzieci traktuje osoby do 26 roku życia. Są to osoby uczące się, jeśli się uczą, studiują, to mogą korzystać z refundacji na tak zwane dzieci. I ta grupa, limit to jest 3000 zł na każdy aparat słuchowy plus 60 zł na każdą wkładkę, czyli razem na dwa aparaty słuchowe i na dwie wkładki można uzyskać 3120 zł. Ale uwaga, to nie wszystko, bo takie osoby mogą się też ubiegać o refundację do systemów wspomagających słyszenie. Wiele systemów mieści się w limicie 5,5 tysiąca złotych, natomiast refundacja wynosi 3800 zł albo 3840. Dokładnie nie pamiętam, podlinkuję to tutaj w opisie filmu. Często się tych systemów nie sprzedaje, a być może teraz to dofinansowanie jest na tyle atrakcyjne, że wielu z Państwa może skorzystać albo zacznie korzystać też z takiej opcji i będzie też zakupować systemy wspomagające słyszenie, które bardzo fajnie współdziałają z aparatami słuchowymi. Także kryteria przyznawania też refundacji dla dzieci i młodzieży są nieco inne, bo mogą się ubiegać o aparaty słuchowe co 3 lata i tam jest kryterium 30 dB HL, taka średnia wyciągamy z audiogramu, a na wkładki każdorazowo, czyli nieważne ile razy, po prostu takie osoby do 26 roku życia mogą sobie zmieniać wkładki ile sobie tylko życzą. A refundacja, tak jak wspomniałem, jeszcze raz 60 zł na każdą wkładkę. Przejdźmy dalej do osób dorosłych i tutaj kryterium jest nieco inne, już wyższe. Otóż jest to średnia 40 dB HL na każde ucho. Takie kryterium w ogóle otrzymania refundacji i można właśnie dostać to obuusznie, jeżeli nasz niedosłuch spełnia te kryteria. Limit wynosi 1050 zł na aparat słuchowy, ale uwaga, to jest limit i tak jak do tej pory z tej maksymalnej kwoty mogą korzystać tylko osoby represjonowane albo inwalidzi wojenni za okazaniem odpowiedniego dokumentu. Trzeba przedłożyć w NFZ-cie do wniosku, dołączyć albo lekarzowi, który wystawia nam wniosek, trzeba odpowiednie legitymacje, często muszą być też poświadczone, że płacimy składki tam kombatanckie i tak dalej. Także Tak wygląda limit, natomiast większość osób nie jest osobami represjonowanymi i przysługuje im 70%, czyli tak jak do tej pory, raz na 5 lat to dofinansowanie jest i z tej kwoty 1500, 70% to jest 1050 zł na każdy aparat i 50 zł na wkładki. Tu się nic nie zmieniło, czyli taka osoba na dwa aparaty i dwie wkładki otrzyma 2200 zł, jeżeli to szybko policzyłem, chyba tak, 2200 zł, tyle mamy refundacji. Przypomnę, że ostatnio było to 750 zł i długo ta kwota się nie zmieniała, także możemy mieć, oczywiście mowa jest o aparatach i wkładkach 2200, bo same aparaty 1050. Jeżeli kupujemy aparat wewnątrzuszny, przysługuje nam 1050 zł refundacji. Mam nadzieję, że pomogłem, zwłaszcza z tymi systemami wspomagającymi słyszenie. Wydaje mi się, że to ciekawa opcja. Tak jak mówię, link zamieszczam poniżej. Tymczasem życzę Państwu dużo zdrowia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.